OTOP swój początek wziął z Anglii. Właśnie Anglicy z Królewskiej Organizacji Ochrony Ptaków pierwsi stworzyli stowarzyszenie zajmujące się na szeroką skalę jakże różnorodnymi gatunkami ptaków. To oni też przez pierwsze dwa lata dotowali polskich przyrodników i to właśnie dotacje są w tej chwili dużym problemem dla naszego krajowego otopu. Piotr Potworowski, który zorganizował niedzielną wycieczkę dookoła Jeziora Berzyńskiego, przekazał zebranym informacje na temat działania wolsztyńskiego koła otopu. Opowiadał o jego aktualnej, niestety nieciekawej sytuacji, o marzeniach związanych między innymi z pomieszczeniem, jakie potrzebne jest na wspólne spotkania. Odbywałyby się one raz w miesiącu, podobnie jak dzieje się to w innych miastach. Cztery razy w roku każdy uczestnik otopu otrzymuje też ogólnopolski biuletyn dotyczący aktualnej działalności. Piotr Potworowski podczas wycieczki starał się jak najdokładniej przekazać uczestnikom swoje doświadczenia związane z ptakami i zasady działania ptakoluba, jak sam o sobie mówi. Interesuje się on ptakami od osiemnastu lat i nie ma zamiaru wyleczyć się z tej miłości do skrzydlatych przyjaciół.
Typowe jeszcze, które w tej chwili jesienią są. Łyski, jeszcze statko jest, kaczki, krzyżówki, głowienki, perkozy w tej chwili są. Jeszcze można spotkać właśnie takie niewypierzone w tej chwili. Ładne kolory mają jeszcze. No, mewy oczywiście. Śmieszek najwięcej jest. No a z takich, co już właściwie to końcówki są, to jaskółki jeszcze były widoczne. Skowronki wędrują, to już widać przeloty. Czajki. No myszołowy to wiadomo, to jeszcze polują, nie ma jeszcze północnych w tej chwili. No w trzcinach to jest sikorek, w statkach jeszcze takich rodzinnych są. Być może, że zmienia się środowisko z tego względu, że mm, coraz większy pas trzcin jest, szerszy jest. Czyli niektóre gatunki po prostu są wypierane, bo niektóre tylko w wąskich pasach żyją, a być może, że to jest lepsze środowisko w tej chwili do gęsi. No, na pewno jest ich więcej tutaj. Kiedyś nie było. Chociaż jeśli nie będzie trzcina wycinana, no to one też nie będą miały miejsca gniazdowania. Muszą mieć troszeczkę takiej przestrzeni w tych trzcinach, żeby mogły tutaj być. No czapli polujących jest troszkę. Natomiast z tych małych, drobnych ptaków wróblowatych też w tej chwili, w tym roku właściwie to się tak odczuło, że tych gniazd mniej i po prostu mniej wywodziły najprawdopodobniej młodych. Dużo się trafiało gniazd pustych. Nie wiadomo, czy po prostu to ze względu na y, drapieżnictwo innych ptaków, no ale jednak jakoś tak jakby po prostu te warunki były trochę w tym roku może nieodpowiednie. Zresztą jeżeli to w dłuższym okresie czasu się na to patrzy, to różnie. To niektóry rok jest bardzo dobry dla niektórych gatunków, a w innym roku można w ogóle praktycznie nie spotkać. Także to nie jest może taka przyczyna. No, zależy kiedy wiosna, jak jest poziom wody, jak szybko trzciny wyrastają, no to różne czynniki wpływają na to.
Ja myślę, że właśnie organizacja właśnie tego typu yy, wycieczek przyrodniczych, bo mówienie samo to nic nie da i dlatego jak się, jeżeli same po prostu nie, my nie wyjdziemy w teren i czy powiedzmy ktoś taki jak pan tutaj Potworowski, który się zna yy, na rzeczy, no to, to po prostu no trudno jest, w ogóle trudno jest zachęcić młodzież. Chociażby tutaj liczba już osób świadczy, nie? Już było w ogóle więcej nas, ale tam część musiała, musiała wcześniej odejść, bo dzisiaj jest niedziela, tym bardziej właśnie jest niedziela, dzień wolny, a jednak trochę osób przychodzi, więc myślę, że jest taka potrzeba.
Mhm.